Udało ci się. Kieliszek jest pusty. Mgliste dni minęły, a na ich miejsce pojawiła się przeszywająca jasność, która niemal sprawia ból. Patrzysz w lustro i widzisz ocalałego kogoś, kto wygrał bitwę z butelką. Świat cię oklaskuje. Twoja rodzina oddycha z ulgą. Twoje ego czuje się zwycięskie. Jesteś trzeźwy. Lecz potem, w ciszy nocnej, gdy duma z abstynencji cichnie, niebezpieczne pytanie szepcze. I co teraz? Dlaczego, nawet po zwycięstwie, wciąż istnieje pustka? Dlaczego trzeźwość tak bardzo przypomina więzienie o białych ścianach, czyste, uporządkowane, ale jednak więzienie? Zamieniłeś klatkę nałogu na klatkę kontroli, a twoja dusza, ta część ciebie, która nie zadowala się powierzchownymi zwycięstwami, wciąż jest spragniona. To nie jest materiał o tym, jak przestać pić. To o tym, co zrobić, gdy już przestaniesz i odkryjesz, że prawdziwa podróż dopiero się zaczęła. Carl Jung powiedziałby, że trzeźwość to tylko pierwszy krok, cel ego. Ale dusza nie szuka trzeźwości, ona szuka pełni. A jeśli ze mną zostaniesz, zrozumiesz, że rzucenie picia nie było celem ostatecznym, a jedynie bramą, którą musiałeś przekroczyć, aby rozpocząć najważniejszą podróż swojego życia, podróż ku stawaniu się całością. Społeczeństwo sprzedało ci kłamstwo. Powiedziało, że problemem był alkohol. Że eliminując go, odnajdziesz spokój. Ale alkohol nigdy nie był prawdziwym problemem, był objawem, hałaśliwym posłańcem znacznie starszego bólu. Był znieczuleniem, którego używałeś, by uciszyć te części siebie, na które nie mogłeś patrzeć. Twój cień. Sama trzeźwość nie leczy rany, a jedynie zdejmuje brudny opatrunek. A teraz, bez alkoholowej mgły, jesteś zmuszony zmierzyć się z tym, co jest pod spodem, z samotnością, która cię przeraża, z niepewnością, która cię sabotuje, z gniewem, na który nigdy sobie nie pozwoliłeś, z pragnieniami, które osądziłeś jako nieczyste. Abstynencja czyni cię funkcjonalnym, ale nie czyni cię integralnym. Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się, gdy odważysz się zapytać, przed czym uciekałem? Co próbowałem utopić na dnie każdego kieliszka? Postrzegaj swoją trzeźwość nie jako linię mety, ale jako bramę wejściową na pustynię. To na tej pustyni, bez rozpraszaczy, w końcu odnajdziesz siebie. Błędem wielu jest traktowanie trzeźwości jako celu samego w sobie. Przestają pić i resztę życia spędzają w ciągłej walce, w samokontroli, obserwując każdy krok, bojąc się każdej pokusy. Żyją jako byli alkoholicy, zdefiniowani przez brak napoju. Ale dusza wzywa cię do czegoś większego, nie do bycia byłym kimś, ale do bycia w pełni sobą. Podróż ku pełni to proces alchemiczny. Nałóg, z całym swoim chaosem i bólem, był nigredo mroczną, niezróżnicowaną materią, ołowiem twojej egzystencji. Trzeźwość, decyzja o zaprzestaniu, to pierwszy krok oczyszczenia, albedo. Ale aby przemienić ołów w złoto, potrzebny jest ogień. A ogniem na tej drodze jest odwaga, by skonfrontować się ze swoim cieniem.
To tutaj większość się poddaje. Łatwiej jest pozostać w bezpiecznej abstynencji, niż zanurzyć się w mętnych wodach własnej nieświadomości. Ale nie dotarłeś aż tutaj, by stać na brzegu. Weź teraz kartkę i długopis. Zapisz nazwy wszystkiego, co próbowałeś utopić w alkoholu. Twoje lęki, twoje wstydy, twoje niewyrażone pragnienia, wspomnienia, które cię prześladują. Nie po to, by osądzać, ale by nazwać. To pierwszy krok alchemii, rozpoznać ołów. Spójrz na tę listę. To jest twój cień. To nie jest twój wróg. To zraniona część ciebie, która woła o integrację. Każdy lęk na liście to siła, której jeszcze nie nauczyłeś się używać. Każdy wstyd to lekcja współczucia czekająca na naukę. Każde stłumione pragnienie to życiowa energia, którą możesz odzyskać. Alkohol nie tworzył tych demonów, jedynie dawał im zniekształcony głos. Teraz, będąc trzeźwym, możesz nauczyć się z nimi rozmawiać, rozumieć je, integrować. To jest prawdziwa praca. Odstawiając alkohol, stajesz twarzą w twarz z przestrzenią, którą zajmował, z pustką. A pierwotnym instynktem ego jest jak najszybsze wypełnienie tej pustki. Pracą, jedzeniem, związkami, religią, nawet samym procesem zdrowienia. Czymkolwiek, byle nie czuć dyskomfortu nicości. Ale Jung uczy nas, że ta pustka nie jest brakiem, jest pustką, świętą pustką. Jest łonem, w którym może począć się twoje nowe ja. Ucieczka od niej to aborcja własnego odrodzenia. Zamieszkanie w tej pustce to najodważniejszy akt, jakiego możesz dokonać. To siedzenie w ciszy, bez odpowiedzi, bez pewności i po prostu pozwalanie sobie być. Na początku jest to nie do zniesienia. Lęk krzyczy. Umysł szuka tysiąca rozpraszaczy. Ale jeśli wytrwasz, jeśli będziesz oddychać w tej pustce, odkryjesz, że wcale nie jest pusta. Jest pełna potencjału. To tam po raz pierwszy usłyszysz głos swojej intuicji, bez hałasu nałogu. To tam zaczniesz odróżniać swoje prawdziwe pragnienia od potrzeb ego. To tam dusza zacznie tkać nowy sens dla twojego życia, sens, który nie zależy od żadnej zewnętrznej substancji, ale który wypływa z twojego własnego wewnętrznego źródła. Naucz się przebywać w tej przestrzeni. Medytuj, spaceruj w naturze, pisz bez celu. Nie staraj się wypełnić pustki. Pozwól, by pustka wypełniła ciebie. W tej pozornej nicości wszystko zaczyna się odbudowywać. Czym jest pełnia, której szuka dusza? Jest tym, co Jung nazwał indywiduacją.
Nie chodzi o stanie się doskonałym, wyleczonym czy wolnym od problemów. Chodzi o stanie się tym, kim naprawdę jesteś, w całej swojej złożoności, integrując światło i cień. Ta część ciebie, która piła, nie powinna być wygnana ani znienawidzona. Ona również jest częścią twojej historii. Była twoim najsurowszym nauczycielem, tym, który zmusił cię do spojrzenia w otchłań. Odrzucenie jej to pozostanie w rozbiciu. Zintegrowanie jej to droga ku pełni. Integracja oznacza spojrzenie na osobę, którą byłeś, z jej ucieczkami i bólami, i powiedzenie: rozumiem, dlaczego robiłeś to, co robiłeś. Wybaczam ci i dziękuję ci, ponieważ twój upadek był początkiem mojego wznoszenia się. Pełnia to objęcie pijaka i trzeźwego, świętego i grzesznika, odważnego i zalęknionego wewnątrz siebie. To zaprzestanie życia w wojnie z samym sobą. Kiedy osiągniesz ten stan integracji, obsesja na punkcie alkoholu zniknie, nie dzięki sile woli, ale dlatego, że pragnienie, które ją napędzało, zostało ugaszone. Dusza znalazła to, czego szukała, samą siebie. Przestajesz być alkoholikiem w trakcie zdrowienia i stajesz się po prostu człowiekiem w procesie stawania się bardziej świadomym. Dlatego trzeźwość nie jest celem, jest narzędziem. Jest stanem jasności, który pozwala ci wykonać prawdziwą pracę, podróż ku pełni. Nie zadowalaj się życiem na powierzchni abstynencji. Nie spędzaj reszty życia w strachu przed nawrotem. Odważ się pójść dalej. Zanurz się w swój cień, zamieszkaj swoją świętą pustkę, zintegruj wszystkie swoje części. Ból twojego nałogu nie był karą, był wezwaniem. Wezwaniem, by przestać żyć połowicznie i odważyć się być kompletnym. Ten, kto przestaje pić i nie podejmuje tej wewnętrznej podróży, jedynie zmienia cele. Ale ten, kto używa trzeźwości jako bramy do duszy, nie tylko uwalnia się od alkoholu, uwalnia się od samego siebie, od małej i lękliwej wersji, która w ogóle doprowadziła go do picia. Ostatecznym celem nie jest powierzchowne szczęście, ale głęboka autentyczność. To stanie się tym, kim naprawdę jesteś, prowadzone przez jaźń, boską iskrę w tobie, a nie przez zranione ego. To jest prawdziwe zwycięstwo. To jest pełnia.